Konkurs Náboj jest konkursem międzynarodowym, jest to konkurs matematyczny. Co ciekawe, to jest konkurs zespołowy. Myślę, że niewiele mamy takich konkursów dostępnych u nas, powiedzmy, na rynku tym edukacyjnym. W konkursie biorą udział uczniowie szkół średnich, no i zaprosiliśmy wszystkich uczniów z całej Polski.
Do konkursu przygotowaliśmy się w Ostrołęce, spotykaliśmy się w salach co parę dni, rozwiązywaliśmy zadania i w taki sposób chcieliśmy się przygotować do tego konkursu.
Przygotowywaliśmy się do konkursu, pracując indywidualnie, jak również w grupie. Spotkaliśmy się, rozwiązywaliśmy razem zadania. Jesteśmy z trzeciej klasy, więc uczyliśmy się zagadnień z klasy czwartej, żeby też tutaj dać sobie radę.
Robiliśmy to dosyć w podobnej formule, jak jest cały konkurs, to znaczy siedzieliśmy w naszej grupie, robiliśmy zadania po prostu konkursowe. Na konkursie spodziewamy się przede wszystkim dobrej zabawy oraz tego, że coś uda się jednak wywalczyć dla naszej szkoły.
Spodziewamy się, że zadania nie będą łatwe, ale mamy nadzieję, że sobie poradzimy z nimi.
Spodziewamy się jak najlepszych wyników, aczkolwiek jesteśmy realistami i mamy nadzieję po prostu, że będziemy się super bawić, a zarazem czegoś się nauczymy.
Uczniowie na wstępie w pięcioosobowych drużynach rozwiązują 6 zadań. W zależności od tego, w której kategorii biorą udział, bo mamy dwie kategorie, junior i senior, są to zadania albo od pierwszego do szóstego, albo od 11 do 16. Rozwiązują je na czas. Dopiero po poprawnej podanej odpowiedzi otrzymują kolejne zadanie. Ile zadań rozwiążą? No to dla nas jest niespodzianka. Czas odgrywa tutaj bardzo ważną rolę, więc w zespole dobrze by było, gdyby była osoba, która bardzo dobrze biega.
Bierzemy udział przede wszystkim po to, żeby w jakiś sposób rozwijać swoje umiejętności związane właśnie z matematyką. Jest to taka trochę odskocznia od tego, co robimy w szkole, bo jednak zadania mają tutaj inną formułę, więc zawsze można się czegoś nowego nauczyć, rozwijać własne myślenie.
Chcemy sprawdzić swoje umiejętności z matematyki.
Lubimy matematykę, lubimy też siebie nawzajem i lubimy współpracę. No i myślę, że to jest właśnie taki nasz główny punkt, żeby po prostu całą tą matematykę między sobą rozmawiać, bo to jest piękne po prostu, jak możemy się tym dzielić i współpracować.
Celem konkursu wcale nie są wspaniałe nagrody. Myślę, że prestiżową rzeczą jest po prostu w nim wygrać. Konkurs jest międzynarodowy, czyli uczniowie też odnajdują swoje miejsce w klasyfikacji światowej, czyli mogą zobaczyć, jak są silni w świecie. Mamy nagrodzonych lokalnie, mamy nagrodzonych w Polsce i mamy nagrodzonych w świecie.
Poleciłbym udział wszystkim, którzy na pewno nie myślą w taki konwencjonalny, schematyczny sposób w matematyce, tylko szukają jakichś różnych nowych rozwiązań, bo na tym głównie polegają te zadania.
Poleciłbym udział wszystkim osobom, które lubią matematykę i czują, że są Pomysłowe i kreatywne.
To jest naprawdę bardzo fajne doświadczenie. Ta współpraca jest naprawdę nieoceniona i to, jak to łączy ludzi, jest naprawdę piękne.
W tym roku wystartowaliśmy już kolejny raz w konkursie Nabój Matematyczny. Startujemy co roku, głównie dla nagród takich jak puchar, ale też dla ubrań przede wszystkim. Dostajemy bluzy, koszulki, mamy już całą szafę tych koszulek. W tym roku świetnie się bawiliśmy, kolejny raz wygraliśmy, jesteśmy przeszczęśliwi.